Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj gadamy o goździku i mo- o moim samochodzie Suzuki Samurai. Widzowie, tutaj mamy goździka. Tak wygląda od boku. Tutaj tabliczka, przeczytajcie sobie, jak coś widać. Dobrze. Tak wygląda od drugiego boku, tu jest lufa. Zaraz sobie wejdziemy na górę. Tutaj wygląda od boku. Od tyłu tutaj wyjście. Yy, no gąsienice piękne. I druga strona. Dobrze widzowie, tu jestem ja, siemaneczko. A teraz wchodzimy na ten piękny czołg. Ja już sobie wchodzę, jak widzicie. Jestem! Tutaj piękna, wielka lufa. Proszę bardzo. Ja sobie na nie... Patrzcie teraz, nie? Wchodzę sobie. Uh! <laughs> Dobra, nic nie było. Tutaj mamy wejście. Tutaj sobie siedzą. Siedzą pasażerowie. Tutaj mamy zejście, wejście. Tutaj jakieś haki. Tutaj te, takie klapy, jak się odpali. Dobra. O kurde, bym się wywalił. Tutaj mamy znowu jakieś wejście tam do tylnych. I tutaj drugie wejście. A no i tutaj z tyłu. No sami widzicie, kałuże, nie kałuże. Widzowie, próbujemy odpalić B V-kę. Przekręcamy kluczyk. Wyciągamy ssanie i... No. Jak widzicie, odpaliliśmy B V-kę. Widzowie.
Tato, a dlaczego kazałeś mi odpalić B V-kę?
Bo musi, musi się nagrzać trochę. Będziemy regulowali zawory i ustawiali gaźniki, żeby ładnie chodziła.
Dziękuję. Widzowie, to co mu... Przepraszam. To co mówiłem ostatnio o właśnie tych kładach nowych, tam jest ten nasz podstawowy, to zapomniałem na te, no byle jakiego kłada wziąć, wziąć z tych, także jestem na, na kładach i jestem. Nie, nie widać mnie. O, jestem na kładach. Jak widzicie, jestem tutaj. Wszystko jest Wyre- o, odpalili. Wyregulowane, patrzcie. Ja was tutaj kładę, widzowie. No i jedziemy. O, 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 o. Nie odpali. Ym, także no. <laughs> Widzowie, tutaj macie, jak widzicie, P T S M. Tutaj. Proszę bardzo, tak on wygląda. Tak. Tutaj drabinki, jak widzicie. Tutaj od tyłu. Poczekam chwilę. Tutaj od tyłu, jak widzicie, pro... proszę bardzo, nie wyostrzyło się. Tutaj. Drugi bok, tutaj już nie ma drabinek. O! Tutaj mamy autko, o którym jeszcze dzisiaj będziemy gadać. No, a tutaj P T S, jak widzicie, pięknie, proszę. No, a tutaj widzowie, patrzcie. Idziemy, idziemy, idziemy. Uf. <laughs> Przepraszam widzowie. No i tutaj mamy takiego jakiś zepsuty, pradawny, no, że, ze, że zepsuty to nie, nie będę mówił, ale no. No taki bez kół, nie? Także tutaj mamy tył. A co jeśli jakby... Co jeśli ja bym... Co jest? Co jeśli ja bym tam... A tutaj jakieś... Wszedł, chciałem powiedzieć. Co jeśli ja bym tam wszedł, chciałem powiedzieć.
Tutaj mamy takie coś, zaraz wam powiem, co to jest. Proszę. A nie, raczej nie powiem. Siema Marek. <laughs> To jest od dziewięćdziesiąt. O kurde, nie w tą stronę. O, to jest od dziewięćdziesiąt, taki, taki by szeroki, jak widzicie, ale szeroki, ale niski, tak mogę powiedzieć. Tutaj mamy Gasp pięćdziesiąt pięć, tak jak się dowiedziałem. No a co tam? Nic. No. No, a tutaj pójdziemy sobie tutaj. O kurde, długa nazwa. Już to widzę. Przepraszam. Długa nazwa, a jak zobaczycie... Zaraz to przeczytam. To jest spicharka szybkobieżna B A T M, jak tutaj widzicie. Tutaj mamy pięknie, proszę, puf. Um, o kurde, przepraszam. Dobra, nic nie było. Um, tak prezentuje się od boku. Proszę. Kurde. Yy, Okej. Idziemy se, idę sobie, idę. No tutaj niestety nie pokażę wam tabliczki. Yy, no. Tutaj tak się prezentuje od boku. Dobra. Idę, idę. Teraz tak się tutaj prezentuje. A tutaj mamy drugie. A teraz chciałbym wam pokazać mój najmniejszy, prawdziwy samochód terenowy. Suzuki Samurai jeden trzy, benzyna na wtrysku. Jeżdżę sobie zawsze z tatą ym, po tankodromie. Ym, zawsze prowadzę. To jest mój samochód. I zawsze pamiętajcie, że jak właśnie Z takich górek jak są tutaj, to musicie uważać, to nie, to nie dodawajcie gazu. Jak zjeżdżacie z górki, to nie dodawajcie gazu, a jak podjeżdżacie pod górę, to już dodawajcie, bo nie wiedzie wam.
Powoli, powoli skręcaj to. Później to wytniemy. No, weźmiemy trochę w tą stronę, pokażemy, jak jeździmy.
Chyba przyjedzie na tych górkach autem.
A,
Tak?
tak.
Na jedynce.
Dobra, to skasujemy na razie.
No dawaj. Ogień. Tu do mnie.
Zgasić go?
Ale fajne błotko było, co?
No, zgasić go teraz? Widzowie, fajnie błotko, przyjeżdżajcie do Muzeum Militarnej Historii w Bornem Sulinowie, Towarowa szesnaście, jak dobrze zapamiętałem. Jak widzicie, trochę wyryło i da się przejechać. A ja się z wami żegnam. Pa!